Witam serdecznie w czytaniu na luty dla byków. Dzisiaj skupimy się trochę więcej na aspekcie miłosnym, ale zanim do tego przejdziemy, zobaczymy, z jaką wibracją, z jakim vibe'em wchodzisz w miesiąc luty. Pod jakim znakiem, pod jaką kartą będzie luty dla znaku zodiaku Baran. Jaki? Przepraszam, dla znaku zodiaku Byk. Byk. Luty. Widzę tutaj jakieś końce, jakieś początki, transformacje w lutym. Wybranianie się z czegoś, z trudnej, ciężkiej sytuacji. Ale widzę tutaj wybronienie się, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, jeżeli masz jakieś w planach tutaj rozmowy w sprawie pracy, rozmowy kwalifikacyjne jakieś w pracy, ważne spotkania, one przejdą po Twojej myśli. Może być to dosyć trudne dla Ciebie, bardzo ważne, ale widzę, że wyjdziesz obronną ręką i się z tego wybronisz. Jednak w tej karcie śmierci tutaj zobaczymy tą transformację. Widzę tutaj przejście z jednej strony sytuacji na drugą, może jakieś zakończenia, rozmowy ważne, które doprowadzą Ciebie do pewnych wniosków, ale też które mogą wykazać jakieś niefajne tajemnice, oszustwa, coś może wyjść na jaw, co może spowodować, że pewna sytuacja w Twoim życiu całkowicie się zmieni lub zakończy, ale to wyjdzie na dobre. Tak ma być. Nie ma tutaj czym się stresować, tylko że mówię, tutaj ja widzę jakąś nieczystą grę, coś bardzo niefajnego, ale to bardzo niefajnego widzę, że już pomału dochodzi do końca i odchodzi w niepamięć. Znowu tajemnice. Tutaj naprawdę, tutaj są u Ciebie jakieś tajemnice, jakieś oszustwa mogą być, mogą wyjść na jaw. Całe szczęście, bo jak już to się... Jak ta burza cała przejdzie, to będziesz w bardzo dobrej wibracji, wibracji trzech kielichów, radowania się i celebrowania. Tylko przez to trzeba będzie przejść, co nie do końca musi być łatwe. Zobaczymy jak w konekcji z osobą, o której myślisz. Nie musisz być z nią w związku, nie wszystkie barany są w związku. Osoba, o której myślisz, jaki będzie vibe między wami w lutym. Związek z osobą, byk. Ciągle nazywam, ciągle mówię barany, prawda? Przepraszam bardzo, przed chwilą robiłam czytanie dla baranów i tak już niestety, wybaczcie mi, zostało. To jest czytanie dla byków. Vibe między bykami i ich osobami. A w lutym? W lutym byki. Znowu z kolejnej talii mamy trójkę kielichów. Kolejna trójka kielichów. Czasem trójka kielichów też wskazuje na trójkąty miłosne. I te karty tutaj nieczystości, złe gry, kłamstwa, tajemnice mogą też tutaj na to wskazywać, więc ja tutaj mogę... Karty mi mogą wskazywać na to, że pewna część byków, dla których czytam, jest w związku, no, że są tutaj trójkąty miłosne. Albo jesteś osobą, która jest zdradzana przez partnera, albo może też tak być, że osoba, o której myślisz, ma partnera, albo ty sama masz partnera, myślisz o kimś innym, no nie wiem, no są różne konfiguracje. No i tutaj znowu wyszła mi trójka kielichów, co by mi wskazywało na to. I dziesiątka kielichów. Jest to bardzo pozytywna karta w miłości. Ja ją nazywam i żyli długo i szczęśliwie, także taki vibe, jeżeli jest między wami, to no bardzo, bardzo pozytywnie, tylko mówię, uważaj, to może być trójkąt miłosny, jeżeli o tym nie wiesz. Jeżeli wiesz, to wiadomo.
To może być ta tajemnica. Ogólnie między Wami bardzo ciepły vibe. Widzę, że on ma do Ciebie, no jest miłość. Ja myślę, że no, ma bardzo dla Ciebie ciepłe uczucia, ale jeżeli chodzi o jego działanie w tym miesiącu lutym, to pomału. Nie mówię, że nic, ale bardzo pomału. Bardzo stabilnie, konkretnie, ale nic takiego spektakularnego z jego strony. Jednak stabilnie, dobrze, miło, ciepło. Zobaczymy, co on ma w głowie w tym miesiącu, co myśli o tym, o tej konekcji. Księżyc po raz drugi się tutaj pojawił z drugiej talii i księżyc wskazuje na tajemnicę, na to, że w świetle księżyca nigdy nic nie wygląda takie, jakie jest. Może nie być, on może mieć tajemnice jakieś, ukryte rzeczy, albo po prostu sam nie wie, co myśleć, sam nie wie, na czym stoi. Będzie w tym miesiącu, no, może faktycznie ta wieża potwierdzać śmierć, która się tutaj pokazała, która wskazuje na to, że coś runie. I tutaj w jego głowie, bo ja tutaj stawiam karty na co on myśli, co ma w głowie. Jest pogrążony w takiej nostalgii, nie wie, co myśleć, albo może też tobie nie ufać z jakiegoś powodu, albo sam sobie nie ufać i gdzieś coś tutaj mu może runąć światopoglądowo w głowie. Zobaczymy, co ta wieża wskazuje. Nine of Cups. Czy to nie jest tak, że osoba, o której myślisz, jest ogólnie ma złamane serce i ogólnie jest ciężko jej emocjonalnie tej osobie? Bo ja widzę, że tutaj są <clears throat> bardzo ciężkie wibracje z pojedynczymi kartami pozytywnymi.
Może też tak być, że dla niego ten miesiąc będzie ciężki i może uciekać trochę w alkohol, żeby sobie z tym poradzić. A co on czuje? Myśli to ma ciężkie, ciężkie, tak jak powiedziałam, nie wie co myśleć. Jest to sytuacja bardzo dla niego, widzę, trudna, dla osoby twojej. Energie mogą też być odwrócone, więc może tak być, że to jest sytuacja dla ciebie bardzo trudna. Znowu piątka mieczy drugi raz się pojawiła, która wskazuje na pyrrusowe zwycięstwo, po prostu walka dla walki, nikt nie wygrywa, wszyscy są poranieni, oszustwa i takie... On może mieć, on czuje, on ma poczucie, że tak powiem, winy w sercu. Myślę, że może się też oszukiwać, walczy ze sobą, nie wie co zrobić. Jest tutaj u niego w sercu potrzeba zamknięcia pewnego cyklu. Zobaczymy, czy jest. No ale no, na początku vibe między wami pojawiał się, że pozytywnie i no jest miłość, może być miłość na, że tak powiem, i być pozytywnie na takim poziomie zewnętrznym, tak, że tak powiem, od ludzi, a gdzieś tam w głębi serca, głęboko w myślach może wcale to tak nie wyglądać. Widzę, że ta twoja osoba ma ciężko i ma sporo rzeczy do przepracowania. Niemniej jednak będzie okazywała ci miłość, będą między wami rozmowy i takie i jest między wami, widzę, czekanie. Czekanie, patrzenie na horyzont, potrzeba podjęcia jakiejś decyzji, ale na razie jest stanie w miejscu, niemożność zrobienia kroku ani w jedną, ani w drugą stronę. O, przepraszam bardzo, byki, że to czytanie nie było bardzo pozytywne.
No ale nie będę naginała kart, chcę być jak najbardziej szczera, żeby pomóc, a nie tylko mówić to, co ludzie chcą usłyszeć. Ok, z Twojej strony, jeżeli chodzi o vibe dla Ciebie na ten luty, ja widzę, że będziesz miała, mogą być u Ciebie nieprzespane noce. Mogą być nieprzespane noce, ale też widzę, że manifestujesz nowe początki, manifestujesz coś dużego, coś wspaniałego dla Ciebie. Masz wszelkie narzędzia, żeby osiągnąć to czego chcesz. Jesteś cesarzową, jesteś po prostu, masz wszystko, co potrzebujesz. I nie ma się co stresować, przejmować, nie spać po nocach. Zainwestuj w siebie, spójrz w lustro i zobacz, musisz dostrzec swoją wartość. Jesteś po prostu, no masz wszystko. Cesarzowa jest kombinacją wszystkich królowych w tarocie. Po prostu ma wszystko. Jest najpiękniejsza, najmądrzejsza, zbiera plony swojej pracy. Jest po prostu, siedzi, pachnie i wszyscy wokół niej, że tak powiem, skaczą i usługują i ona jest matką, ona jest kochanką, ona jest żoną, ona jest wszystkim. I ona jest kochana przez wszystkich i jest super bizneswoman, najlepsza w pracy, najbardziej doceniana. I właśnie ty musisz na siebie w ten sposób spojrzeć. Widzę, że ogólnie ty, jako ty wychodzisz w bardzo dobrym vibe'ie, nie trzeba się tak przejmować. Tutaj, jeżeli chodzi o ten związek z Twoją osobą, o tą konekcję, coś tutaj jest ciężkiego, ale jak powiedziałam na samym początku, to musi rypnąć, żeby można było budować od początku albo po prostu się otrzepać i pójść dalej. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że to czytanie rezonowało i w jakiś sposób pomogłam.